Szczególnie niebezpieczne bóle głowy to są bóle, które się zaczynają rano, które po spionizowaniu dają na przykład objaw zawrotów głowy, uczucie nudności, czasami prowadzące do wymiotów, czasami podwójne widzenie. No, wtedy trzeba myśleć o tym, że przyczyną jest guz mózgu i tu bezwzględnie trzeba wykonać szybkie neuroobrazowanie. To może być rezonans, to może być tomografia, koniecznie powinno takie badanie być wykonane z kontrastem. Witajcie kochani w kolejnym odcinku tej serii, w której opowiadam o depresji. Ostatnio mówiłem o różnych chorobach somatycznych, które mogą dawać objawy depresji. A dziś powiem o czymś odwrotnym. Powiem o bólowej masce depresji, czyli o sytuacji, w której coś nas boli, nie wiemy, co to takiego jest, a na końcu okazuje się, iż przyczyną tego bólu jest depresja. Ale podobnie jak to było poprzednio, kiedy mamy do czynienia z objawem somatycznym, musimy rozważyć somatyczną przyczynę. Objaw somatyczny, czyli taki objaw jak ból, świąd, zawroty głowy, tak, coś konkretnego, coś cielesnego, coś, co nas bezpośrednio dotyczy, co możemy nazwać, a nie, że tak powiem, ból istnienia, smutek, prawda, lęk, niepokój. Ból w depresji może przybierać różne formy, w zasadzie każdą możliwą formę. Niemniej jednak ta diagnostyka różnicowa objawów bólowych jest bardzo ważna i może zacznę od góry, to znaczy od głowy. Bywa tak, że po prostu objawem depresji są bóle głowy. Tak? Tu musimy rozróżnić różne rodzaje bólów głowy. Najczęstszym taką przyczyną bólu głowy może być nadciśnienie tętnicze. Wtedy ten ból jest bardzo często pulsujący, towarzyszy temu uczucie takiego szumu w uszach. Trzeba koniecznie zmierzyć ciśnienie i by wykluczyć, iż przyczyną bólu głowy jest wzrost ciśnienia tętniczego. Tak? Drugą taką przyczyną dolegliwości bólowych jest oczywiście migrena. Migrena, ból migrenowy dotyczy zmiany napięcia naczyń, które przebiegają w mózgu. Jest to problem bardzo często dziedziczny, wieloletni. Te bóle są dosyć silne, towarzyszy im pewna charakterystyczna aura. Zanim do nich dochodzi, może się pojawiać światłowstręt, mogą się pojawiać jakieś błyski przed oczami. Też spożywanie pokarmów takich jak niektóre rodzaje w szczególności czerwonego wina, orzechy, czekolada, sery, ser żółty, ser pleśniowy mogą wywoływać atak migreny. No, migreny bardzo często towarzyszą ludziom przez wiele lat. Jeżeli mamy mamę, tatę, która cierpi na takie bóle migrenowe, to trzeba niestety się liczyć z tym. No i migrenami, leczeniem migren zajmują się neurolodzy. Tutaj jest cała drabinka analgetyczna leków przeciwbólowych, które się stosuje w migrenach. No, żeby wykluczyć oczywiście, żeby postawić taką diagnozę, żeby wykluczyć przyczynę organiczną, to przy bólach głowy trzeba zrobić często tomografię bądź rezonans magnetyczny głowy. Tak? Szczególnie niebezpieczne bóle głowy to są bóle, które się zaczynają rano, które po spionizowaniu dają na przykład objaw zawrotów głowy, uczucie nudności, czasami prowadzące do wymiotów, czasami podwójne widzenie. No, wtedy trzeba myśleć o tym, że przyczyną jest guz mózgu i tu bezwzględnie trzeba wykonać szybkie neuroobrazowanie. To może być rezonans, to może być tomografia, koniecznie powinno takie badanie być wykonane z kontrastem. Żeby takie badanie zrobić, pacjent musi mieć najpierw też oznaczony poziom kreatyniny, czasami poziom hormonów tarczycy, więc trzeba się do takiego badania przygotować. Rzecz jasna, to nie wyczerpuje tematu bólów głowy. Jeżeli schodzimy niżej, no, mogą boleć oczy, tak? Ból oczu, o ile nie jest spowodowany wtargnięciem jakiegoś tam powiedzmy ciała obcego, no najczęściej związany jest z jaskrą. Tak, jeśli dotkniemy takich bolących oczu, one są twarde, te gałki oczne są twarde, to znaczy, że mamy podwyższone ciśnienie śródczaszkowe. No i trzeba pójść do lekarza, do okulisty, on zmierzy takie ciśnienie śródczaszkowe. No i to może być objaw choroby, groźnej choroby pod tytułem jaskra. Tu od razu zaznaczam, że jeżeli ktoś cierpi na jaskrę, to musi to powiedzieć lekarzowi psychiatrze, ponieważ wiele leków, które stosujemy w psychiatrii, one niestety są przeciwwskazane u pacjentów, którzy cierpią na jaskrę, ponieważ mogą takie właśnie ciśnienie śródgałkowe podwyższać. Przede wszystkim chodzi tutaj o tak zwaną jaskrę z zamkniętym kątem przesączania. Bóle gardła, uczucie ścisku w gardle, ono jest charakterystyczne dla zaburzeń nerwicowych, ale znowuż najpierw musimy wykluczyć przyczynę organiczną. Jeśli nie mamy zaczerwienionego gardła, jeśli nie mamy cech stanu zapalnego, jakichś zmian o charakterze anginowym, czy podobnym do mononukleozy, gorączki, tak, podwyższonego CRP, podwyższonego poziomu leukocytów, a boli nas gardło, no to możemy myśleć o przyczynie, że tak powiem, psychogennej, ale warto pójść do lekarza, żeby lekarz dotknął naszych migdałków, ewentualnie przeprowadził biopsję, gdyby się okazało, że jeden z migdałków jest twardy, Może przyczyną bowiem być nowotwór migdałka. Widziałem takie przypadki. Nie należy tego lekceważyć, a priori od razu zakładać, że przyczyną jest właśnie ta przyczyna psychogenna. Kolejną częścią człowieka, gdzie gromadzi się stres, jest klatka piersiowa. No ale klatka piersiowa to przede wszystkim serce, to płuca. W związku z tym, jeśli mamy ból w klatce piersiowej, jeśli temu bólowi towarzyszy uczucie duszności, zwiększona potliwość, jeżeli ten ból promieniuje do lewej łopatki bądź do lewej kończyny górnej, no wówczas powinniśmy raczej myśleć o zawale serca i szybko takiego pacjenta wysyłać do szpitala. Tam będą mu wykonane badania, badanie EKG, określony poziom troponiny. No i jeżeli to w porę zostanie uchwycone, to metodami hemodynamicznymi możemy bardzo szybko usunąć taką skrzeplinę z naczyń wieńcowych i pacjent wróci do zdrowia znacznie szybciej niż jeżeli będziemy czekać, zaniedbamy to i potem będziemy mogli go leczyć tylko lekami farmakologicznymi. Tak więc tutaj element czasu jest istotny. No ale częstą przyczyną, poza kardiologiczną przyczyną bólu w klatce piersiowej są zapalenia płuc, problemy z opłucną, są to również problemy z układem kostnym, tutaj poprzez ucisk na mostek, tak, można stwierdzić, czy czasami źródłem nie jest tak zwany zespół Tietza. Osłuchanie, USG klatki piersiowej czy rentgen klatki piersiowej pozwalają wykluczyć te przyczyny związane z płucami, właśnie przyczyny o charakterze zapalnym. Jeśli chodzi o przełyk, to on tam rzadziej jest źródłem dolegliwości bólowych, natomiast schodząc niżej do jamy brzusznej, no to oczywiście taką metodą, też złotym standardem diagnostyki jamy brzusznej jest oczywiście USG jamy brzusznej, badanie proste, tanie, niebolesne, bardzo dużo wnoszące, możemy się dowiedzieć, co tam się dzieje. Oczywiście badania krwi, określenie poziomu enzymów wątrobowych, enzymów trzustkowych może nam pozwolić wykluczyć inną przyczynę, którą mogą być właśnie problemy z wątrobą, kamica pęcherzyka żółciowego, zapalenie trzustki, czy to ostre, czy przewlekłe. No, jeżeli uderzymy na wysokości nerek w plecy pacjenta i on odczuje bardzo silny ból, to jest to tak zwany objaw Goldflama i świadczy on o kamicy nerkowej, jakimś problemie z nerkami, tak więc jak najbardziej też ta przestrzeń zaotrzewnowa może być źródłem dolegliwości bólowych. Nie możemy zakładać, że przyczyną tego bólu jest wyłącznie stres, tak? No ale rzeczywiście tak się zdarza, że tą przyczyną jest stres. Tutaj są jakby takie dwie sytuacje. Stres poprzez zwiększone wydzielanie soków żołądkowych doprowadza do nieżytu żołądka, czasami do owrzodzenia. Dlatego tutaj gastroskopia pozwoli nam odpowiedzieć na pytanie, czy nie wymagane jest leczenie po prostu w takim charakterze protekcyjnym na błonę śluzową żołądka.
No, mamy też tak zwany zespół jelita drażliwego, czyli sytuacja, w której w sytuacjach stresowych ktoś, nawet niewiele stresujących, ktoś musi biegać do toalety, boli go żołądek, ma takie często ściskające, bardzo poważne dolegliwości bólowe. No ale to już tak jak mówię, po wykluczeniu innych przyczyn, bo przyczyną biegunek na przykład może być zespół Leśniowskiego Crohna, może być choroba colitis ulcerosa. No, a nie należy zapominać o niektórych nowotworach, tak więc z całą pewnością w przypadku dolegliwości w jamie brzusznej, dolegliwości w rzucie żołądka, w rzucie ważnych organów czy nerek, to badanie ogólne moczu, krwi, biochemia, USG jak najbardziej jest tutaj potrzebne i wskazane. Jeśli chodzi o dolegliwości bólowe w zakresie mięśni, w zakresie kończyn, tak górnych, jak i dolnych, no to tutaj mogą to być zarówno dolegliwości kręgosłupa, może być w przypadku bólu kończyn górnych, specyficznego bólu, tak zwany zespół cieśni nadgarstka. Mogą być różnego rodzaju problemy o charakterze dyskopatii, mogą być to choroby zwyrodnieniowe, zwłaszcza u starszych osób zwyrodnieniowe stawów, mogą to być również zaburzenia reumatologiczne. Tak? Tak więc tutaj również wskazane jest takie spojrzenie na to od strony ortopedii, być może wykonanie USG kończyn dolnych, bo możemy mieć do czynienia z patologią w zakresie naczyń kończyn dolnych, wykonanie prostych badań ortopedycznych. Tak? Tutaj istotne jest, czy ból jest symetryczny, czy niesymetryczny, no bo jeżeli nas boli tylko z jednej strony, to prawdopodobieństwo, że ból ma charakter taki, no, choroby uogólnionej jest dużo mniejsze, tak? Dużo bardziej prawdopodobne, że jest to na przykład jakiś tam, nie wiem, uraz, czy tego typu lokalna zmiana. Bywa tak, że tak powiem, człowieka boli całe ciało. Mówimy o takich neuralgiach. Tutaj w przypadku i choroby alkoholowej, w przypadku czasami cukrzycy możemy mieć do czynienia z takimi właśnie bólami neuropatycznymi. No, zdarzają się też bóle fantomowe, tak? Czyli na przykład ktoś po amputacji kończyny nie ma kończyny, a odczuwa, ponieważ ból takiej kończyny, ponieważ w mózgu cały czas jest ta grupa komórek, które odpowiadają jakby za pamięć o tej kończynie i takie bóle fantomowe również mogą wystąpić. Niezależnie od źródła tego bólu, jeżeli wykluczymy tą przyczynę somatyczną, wówczas oczywiście stosujemy środki przeciwbólowe, tak? I tu bardzo ważne jest stosowanie tak zwanej drabinki analgetycznej. Tak? Drabinka analgetyczna to sytuacja, w której my stosujemy najpierw łagodne środki przeciwbólowe, takie jak ibuprofen, paracetamol.
A dopiero później sięgamy po poważniejsze, takie jak Ketonal, Ketonal Forte, już takie leki na receptę, a do leków takich jak Tramal, prawda, morfina czy fentanyl sięgamy już na samym końcu, ponieważ pamiętajmy, że używanie leków narkotycznych, leków przeciwbólowych, tych bazujących na opioidach, no niestety może rozwinąć i prowadzić do bardzo poważnych uzależnień. Zresztą o tych uzależnieniach będę mówił w kolejnych odcinkach. Jeśli chodzi o stosowanie tych leków, to pamiętajmy o dawkach, szczególnie u dzieci. Ibuprofen dajemy w dawce 10 mg na kilogram masy ciała, paracetamol 15 mg na kilogram masy ciała. Często u dzieci daje się zbyt małe dawki. Te leki możemy dawać 4 razy na dobę, często się przeplata, na przykład paracetamol z ibuprofenem. No ale to już jest leczenie pod opieką lekarza, pod kontrolą lekarza, bo musimy tu uwzględniać również pewne jakby przeciwwskazania, możliwości wystąpienia objawów niepożądanych, czasami niebezpiecznych. Leczenie powinno być ograniczone do poradni onkologicznych. Tutaj lekarze tacy jak psychiatrzy czy jacyś zaprzyjaźnieni lekarze nie powinni bawić się w leczenie bólu narkotycznymi środkami przeciwbólowymi. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Proszę tradycyjnie o subskrypcję, o udostępnianie, o lajki, jeżeli będą jakieś pytania. Postaram się na te pytania prędzej czy później odpowiedzieć. Pozdrawiam bardzo serdecznie.